Życie to podróż pełna wyzwań, a często misje, jakie nam stawiane, wydają się za duże na nasze ramiona. Podobnie jak Dawid, który stanął przed kapłanem Achimelechem z tajemniczym i wysoce odpowiedzialnym zadaniem, tak też czasami otrzymujemy zadania, które wydają się poufne, a które tylko my możemy wykonać. I podobnie jak Dawid, nie musimy w pełni rozumieć planu. Musimy ufać misji i poleceniom, które otrzymujemy. Sekret wygrania tych życiowych bitew leży w czymś, co Dawid zawsze miał w sercu – wierze i odwadze. Nie potrzebował, żeby świat wiedział, co się dzieje, ponieważ Dawid miał pewność nie w widzialnych okolicznościach, ale w tym, co Bóg w nim zasiał. Wiedział, że przysłał go król, tutaj symbolizujący Boga, i to wystarczyło. Często stawiamy czoła wyzwaniom, nie rozumiejąc w pełni celu, nie mając odpowiedzi na wszystkie pytania. Możemy nawet czuć się osamotnieni, jakby nikt wokół nas nie rozumiał ciężaru naszej odpowiedzialności. Ale pamiętaj, jeśli Bóg powierzył ci misję, da ci również niezbędne środki do jej wypełnienia. Dawid poinstruował swoje sługi i wskazał ścieżkę, nawet nie ujawniając wszystkich szczegółów. To uczy nas, że przywództwo i mądrość nie zawsze oznaczają dzielenie się wszystkim, co wiemy. Czasami prawdziwa mądrość polega na podążaniu naprzód zgodnie z tym, co zostało nam objawione i ufaniu, że reszta zostanie wyjaśniona po drodze. W ciszy naszego posłuszeństwa kryje się moc. Wiele największych zwycięstw ma miejsce, gdy nikt nie patrzy, a największe triumfy mają swój początek w tajemnicy między nami a Bogiem. Podobnie jak Dawid, również i ty zostałeś wybrany do wielkich rzeczy. Może się wydawać, że okoliczności wokół ciebie są trudne, ale pamiętaj, że król zlecił ci już misję. Zna szczegóły i poprowadzi cię krok po kroku. Nie martw się, jeśli inni nie zrozumieją ścieżki, którą podążasz, ponieważ ostatecznie osoba, która zleciła ci biznes, to ta, która widziała już koniec tej historii. I wybrał cię nie przez przypadek, ale dlatego, że wie, że jesteś w stanie ukończyć tę podróż z odwagą, mądrością i wiarą. Dlatego nie bój się obowiązków i wyzwań, które staną ci na drodze. Tak jak Dawid stanął twarzą w twarz z gigantycznym Goliatem, tak i ty możesz pokonać pojawiające się przed tobą przeszkody. Zaufaj procesowi, postępuj zgodnie z otrzymanymi wskazówkami i wiedz, że największy z królów prowadzi każdy twój krok. Zostałeś wybrany i twoja misja jest ważna. Idź naprzód z wiarą.